No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny. Po raz kolejny w moich łapkach Husqvarna siedemset jeden Supermoto. I w związku z tym, korzystając z tej okazji, zrobimy sobie nagrywkę na temat e, Supermoto kontra Supersport. Pogadamy sobie o różnicach między tymi dwoma sprzętami, co się do czego nadaje, co się do czego nie nadaje, dlaczego chciałem mieć jedno i drugie. W ogóle nie wiem, dokąd nas ten temat zaprowadzi, ale co, no standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam. Wydaje mi się, że rozsądnie będzie na początek ustawić kamerę i zgubić rękawiczkę. No, jak zapewne dobrze wiecie, przez ostatnich kilka ładnych lat jeżdżę sobie całkiem sporo, testując motocykle. I w związku z tym oblatałem różnego rodzaju sprzęty. I turystyki, i jakieś tam nakedy, i supermociaki, sporty, i w ogóle no wszystko, co było. I powiem wam, że na dobrą sprawę wynika z tych moich obserwacji tyle, że nie ma uniwersalnego motocykla. Jeszcze kiedyś powiedziałbym, że, że coś takiego istnieje, że coś takiego by się znalazło na chwilę obecną. No jestem pewien, że przykro mi bardzo, ale no motocykle w przeciwieństwie do samochodów są zdecydowanie bardziej wyspecjalizowane. Wynika to po prostu z tego, że nie da się zrobić motocykla, który będzie dobry na tor, w turystykę, na miasto, oszczędny, wygodny i w ogóle. Po prostu się tego nie da zrobić. Bo jeżeli coś ma być szybkie i ma być na tor, a pojedziemy sobie tu. Jeżeli coś ma być szybkie, ma być na tor, ma być zwinne w zakrętach, no niestety wygodne nie będzie. Jeżeli ma być w miasto, no to nie będzie piekielnie szybkie. A jeżeli ma być w turystykę, a to będzie w sumie wygodne i albo szybkie, a średnio szybkie, wygodne, ale no niezbyt komfortowe do, do jazdy po torach, po prostu na tory się nie będzie nadawać. Także słuchajcie, to wszystko wynika z wielu tam różnic. Jak wiadomo, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. W motocyklach nie ma motocykli do wszystkiego i w sumie chyba bardzo dobrze. Ale są dwa typy motocykli, które mi bardzo przypadły do gustu. A i w związku z tym właśnie dlatego chciałbym mieć w swoim garażu zarówno takiego supermociaka i konkretnie tego, <laughs> może nie konkretnie tego, ale ten model, a, a drugi taki motocykl to już jest w moim garażu i właśnie go sobie odbudowujemy i jest to, jak wiadomo, C B R K. C B R Fireblade tysiąc R R S T pięćdziesiąt siedem. I teraz powiem wam, że to tyle fajnie, że z dnia na dzień miałem okazję przesiąść się z Fireblade'a na supermociaka. Oczywiście tego nowego Fireblade'a, ale to tam a, pies to trącał. Powiem wam, że przypomniałem sobie, o co chodzi z Fireblade'em, w czym jest fajnym motocyklem, do czego mniej, mniej się nadaje, o, w ten sposób. I teraz tak.
Fajnie jest się pościgać, fajnie jest mieć motocykl. Pojedziemy sobie tu. Fajnie jest mieć motocykl, który jest w stanie bardzo szybko przetransportować nas na jakichś tam dużych odległościach, bo powiem wam, że ja jakoś nie uprawiam... O właśnie, te wszystkie motocykle, słuchajcie, to od tego trzeba było zacząć, wynikają głównie z tego, jak jeździsz, co robisz, a jakie dystanse pokonujesz, co potrzebujesz, do czego ten motocykl będzie przeznaczony i po jakim terenie będzie się poruszać w ogóle. I ja z tego, co wiem po sobie, po kilku latach jazdy na motocyklu, to po prostu wiem, że turystyka motocyklowa jest mi obcą sprawą. Jeżeli uprawiam turystykę, to jest to, bywało, że tam raz w roku gdzieś pojechałem na zasadzie takiej, żeby się pojechać, coś tam zobaczyć i, i wrócić, albo jakiś zlot zaliczyć. Po prostu jest to najrzadziej wykonywana przeze mnie czynność na motocyklach, dlatego motocykl turystyczny jest mi do niczego niepotrzebny. Aczkolwiek bardzo często bywało tak, że jeździłem sobie gdzieś do kogoś właśnie motocyklem. Brałem tam plecak, w plecaku miałem wszystkie ciuchy, które mi były potrzebne do szczęścia. I zwyczajnie leciałem sobie na miejsce, tak. A w związku z tym, że to nierzadko było całkiem daleko, to fajnie było mieć Fire'a, bo on jest bardzo wygodnym litrem, sportem w zasadzie. O, jakie zakręty tu są. I e, fajnie się nim jechało właśnie na zasadzie, czy odwiedzić Dextera, czy coś takiego. Wow! Ale zajebiste. Jeszcze raz chcę. <laughs> No, czy odwiedzić Dextera, czy, czy kogoś innego, to zawsze sobie wsiadałem na, na fajerka, brałem sobie plecak. W tym plecaku miałem ciuchy na, na zmianę, tam pakowałem się po prostu na weekend i leciałem, tak? I chodzi tutaj głównie o to, żeby w miarę komfortowo i no raczej szybciej dojechać niż, wiecie, jechać trzy godziny. No to Fire się do tego nadawał idealnie. Raz, że można sobie nim było postartować na, na ćwiarę, walnąć sobie na, na tor. Yy, to jeszcze jak trzeba było kogoś odwiedzić, zajebiste są te zakręty. To można było to spokojnie zrobić, mając na uwadze, że po prostu dosyć wygodny sport. Natomiast to, czego się nie da zrobić Fireblade'em, no to niestety jeździć komfortowo po mieście. Bo no to jest mimo wszystko sport i o ile jest wygodny, o tyle, o tyle łapki bolą, kręgosłup boli.
A, i zdecydowanie supermociak. To, jak tylko na niego wsiadłem i poleciałem w miasto, zdecydowanie lżejszy motocykl, zdecydowanie manewrowy bardziej, zdecydowanie lepszy do ruchu, bo siedzicie wyżej. A w związku z tym, że siedzicie wyżej, więcej widzicie, możecie się wcisnąć większą ilość szpar. No i możecie się powydurniać tak jak teraz, możecie sobie pojechać na tor. Supermociaki są po prostu zajebiste. No, także, a, tak jak wam mówię, miasto, sport, średnio, a, z wielu w ogóle powodów. Nie wiem, a, znaczy, nie wiem, wiem dlaczego bardzo dużo osób chciałoby zacząć właśnie od sporta, bo wiadomo, że sport to sport i, i jest prędkość, jest szybkość i tak dalej. Um, ale dużo osób zapomina o tym, że i tak będzie jeździć tym po mieście głównie, a do miasta jakby nie było. Totalnie nam ta prędkość ściga litrowego na bank nie jest potrzebna, bo no te motocykle na pierwszym biegu idą w sto czterdzieści kilometrów na godzinę, masz sześć biegów. A ciężko <laughs> jest utrzymać niską prędkość, a na dobrą sprawę motocykle te sprawiają, że chce wam się po prostu pojechać. Nie mówcie, że, nie myślcie sobie, że ten nie, bo ten, ten to jest już w ogóle taki crazy, że on wyciąga ze mnie wszystko co najgorsze i teraz to już tam się przywykłem do tego, więc już jak widzicie jestem taki, jadę sobie normalnie i gadam. Ale wcześniej no to, to był troszeczkę dramat, bo strasznie się szarpałem z tym motocyklem. <laughs> No ale supermoto, no. No supermoto, no. <laughs> Co tu dużo mówić. A ja chyba właśnie zawinąłem sobie... Tak, ja sobie zawinąłem... Ja się za- zakręciłem teraz strasznie, no nieważne. Eee, supermociaki są zdecydowanie lżejsze, bardziej manewrowe. W ogóle na tej dróżce, tym supermociakiem jestem w stanie zatoczyć krąg, nie? One są też o tyle fajne, że pomimo tego, że są wysokie, to bardzo łatwo jest na nich utrzymać równowagę. I motyw jest taki, że zatrzymujesz się na światłach i całkiem dużo czasu mija, zanim postawisz nogę w ogóle na ziemi. A dwa, że tak jak wam mówię, bez ściągania nogi z seta jesteście w stanie tutaj bardzo powolutku zatoczyć sobie i kręcić kółeczka. To jest coś normalnego. I zdecydowanie mm, łatwiej jest tym motocyklem jeździć powoli, bo zupełnie inaczej tutaj się odczuwa prędkość. Na ścigu to jest tak, że wiecie, siedzicie sobie niziutko, gdzieś tam sobie jedziecie i nagle okazuje się, że macie tam sto sześćdziesiąt na godzinę i w ogóle what the fuck, kicia.
A, natomiast tutaj z-, z-, siedzicie zdecydowanie wyżej, wiatr na was wieje, dmucha, więc no, troszeczkę mniej komfortu pod tym względem, ale też inaczej czuć tą prędkość. A, także fajnie jest, o, na przykład tak jak teraz sobie jadę z taką prędkością i jest bez problemu, jest naprawdę, jest fajnie. Natomiast y, na ścigach, jak się jedzie powoli, to to już jest trochę gorzej, bo no, raz, że trzeba albo trzymać pierwszy, albo drugi bieg. Na tym drugim biegu czasami ci tam, kurde, już rzuca go, bo, bo ma za małą prędkość. Na pierwszym biegu z kolei go a, świrujesz na obroty. No, wiecie. Ale tym motocyklem raczej średnio wyobrażam sobie wycieczkę e, trzystukilometrową z jakimś bagażem, bo dupka będzie bolała. Zdecydowanie to na bank. Pojechaliśmy wówczas w prawo, teraz pojedziemy sobie w lewo. E, dupka będzie boleć. E, dwa, że na takim sporcie jest możliwość chociażby zainstalowania jakiejś większej ilości kufrów, toreb, tak żeby można było sobie, wiecie, wrzucić jakiś bagaż. Tutaj już jest zdecydowanie gorzej, bo ciężej będzie wam znaleźć torby, które będą pasowały i ciężej wam będzie to jakoś tam e, zamocować na zadupku. Także o, taki minus, tak? Ale również supermociaki są e, świetnymi motocyklami do jazdy e, po torach. To jest po prostu coś pięknego. Może bym sobie wjechał w tu? O, patrzcie. Zakręt, pik, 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 pik. Cały czas nogi, wiecie. No, coś pięknego. Zobaczymy, co tu jest. O, i to jest właśnie też y, mega plus y, supermociaków. Ta droga już widzę, że na ścigaczu to bym tutaj pogubił plomby z zębów. A tym sobie wjeżdżam bez problemu, wiecie, to jest jakby nie było cross na, na asfalt, tak? Czyli mamy zajebisty duży skok zawieszenia. Po takich dziurach w ogóle śpiące policjanty nie istnieją, takie dziury nie istnieją, doły nie istnieją, krawężniki nie istnieją, dużo rzeczy nie istnieje. Bardzo wiele rzeczy, bardzo wiele rzeczy po prostu jest ci obojętna. Zobaczcie, że ja sobie teraz jadę sześćdziesiąt na godzinę. I nawet w miarę to sobie wybiera, tak? No, słychać, że głos mi się trzęsie, ale mimo wszystko dościgiem bym już tutaj nie wjechał, także... A to są zupełnie dwa różne, ekstremalnie odmienne od siebie motocykle. Przeznaczone do zupełnie czego innego. Może bym sobie pojechał tamtą polną drogą, no, ale nieważne. I tak, komu co bym polecił? Na dobrą sprawę osobom wyższym poleciłbym supermoto, z tego względu, że to są po prostu wyższe motocykle. A są całkiem sporo. Nie wyglądacie na nich jak na zabawce. No bardzo ładnie.
Pięknie. Biega tutaj tego trochę. I jeżeli a, macie takie klimaty jak tutaj, czyli macie trochę jakichś tam polnych dróg, macie jakieś takie poszarpane te asfalty, to nie wchodźcie pod żadnym pozorem na ściga, bo nie będziecie mieli frajdy z jazdy, słuchajcie. Tutaj albo enduro, albo supermoto. Bardzo często widzę właśnie na jakichś mniejszych miejscowościach, nawet tam, gdzie ja mam działę, że ludzie latają na ścigach. Ja w życiu bym tam ścigacza nie kupił z tego względu, że się nie opłaca. O proszę. I co dalej? Ja to sobie pojadę tędy. W końcu jest to droga. O, i widzicie, ja właśnie dlatego sobie cenię supermociaki, bo ja lubię sobie czasami powlatywać w takie klimaty. I supermociakiem i jestem w stanie to zrobić. Wczoraj latałem sobie całkiem sporo po jakichś tam e, gorszych e, bagnach e, po deszczu i to wszystko było upieprzone jak nieszczęście i coś czuję, że ten motocykl znowu mi się upieprzy jak nieszczęście i znowu go będę mył. Ale co tam. Lubię sobie wjeżdżać na takie miejsca. Lubię się to powydurniać po prostu. E, ale z drugiej strony też lubię mieć dostęp do motocykla, którym da się pojechać w dłuższą trasę, zrobić ją szybko, w miarę komfortowo. E, także no, złoty środek, dwa motocykle. <laughs> To jest właśnie powód, dla którego e, na chwilę obecną trwa zbieranie na streamach na e, Husqvarnę. Kiedyś tam w ogóle live'a żeśmy zrobili i padło pytanie, na co teraz zbieramy i wrzuciliśmy ankietę, tam było parę opcji. I wszyscy, wszyscy stwierdzili, żebym zbierał już właśnie na Huśkę. Ja bym takiego kasiora naprawdę mógł mieć, no. <laughs> Także zbieramy, nawet jeżeli to będzie miało trwać parę lat, to uzbieramy i, i kiedyś, kiedyś na bank na kanale pojawi się Husa. Mój własny, prywatny hasior. Nie, no po prostu, wiecie, ścig nie daje wam możliwości takiej eksploracji, tak. Ja lubię sobie pozjeżdżać z drogi, po, pozaglądać w jakieś dziwne zakamarki, tak jak teraz właśnie. I powiem wam, że no fajne to jest. Ścigiem możecie jechać już tylko i wyłącznie po, e, po asfalcie. Nie ma możliwości zjazdy, e, zjechania z jazdy. O, w ogóle to hold on. E, to pojedziemy sobie prosto. E, na takie tematy bym w ogóle nie wjechał, nie? To zapomnijcie. A supermociakiem to też musicie pamiętać, że to są opony szosowe, więc on tutaj nie ma dobrego trzymania, ale można sobie powoli przejechać przez jakieś tam takie błotka, a jeżeli jest sucho, jest szlaka, jest jakiś ubity piach, to łycha i leci. <laughs> <laughs> Aczkolwiek na mokrym proponuję wam uważać, bo naprawdę niewiele, niewiele potrzeba, żeby ten sprzęcior się wykopyrknął na takich gumkach. Też jest kwestia tego, że e, takie supermociaki e, u nas w Polsce by się o tyle sprawdziły, że mamy całkiem sporo e, torów takich, e, powiedziałbym, no nie tyle motocyklowych, co gokardowych bardziej, kartowych. I na takich torach, na supermociakach możecie się całkiem fajnie pobawić, a na ścigach niekoniecznie. Dobra, zobaczymy. Najwyżej będzie to błąd. O nie! Aż tak to nie, bo widzę, że tam jest mokro. Ja już się wczoraj bawiłem w takie tematy. No dobra, zaraz sobie gdzieś zjedziemy. No. Także widzicie, no to jest właśnie też fan z jazdy. To jest też kwestia tego, że ja się po prostu na czymś takim, można powiedzieć, chowałem, więc dla mnie możliwość takiego zjechania na polne drogi to jest, to jest właśnie to coś, co lubię. Także jeżeli macie podobnie jak ja, to nie pakujcie się w plastika, weźcie sobie supermociaka. Na tym supermociaku się powściekacie, pobawicie. Pojedziecie sobie nim na tor, pozakręcacie, poszalejecie i będziecie mogli sobie jeździć właśnie, wiecie, no, po takich drogach. A ścig zdecydowanie bardziej dla osób, które już i tak ukierunkowane są raz na torowanie, e, dwa, że macie dużo, dużo asfaltu koło siebie i, i po prostu jeżeli nie lubicie sobie zjeżdżać z drogi, to tak, to ścig oczywiście. Ale pamiętajcie, do miasta zdecydowanie lepsze są na przykład nakedy. Zdecydowanie lepsze, znaczy, bo wiecie, no to nie jest tak, że jedynie supermoto na miasto, tak, nie oszukujmy się, bo na dobrą sprawę, jaki, jakim motocyklem by się nie jeździli, jakiego by się nie kupili, to i tak będziecie nim jeździli po mieście, będziecie nim jeździli w trasę i każdym się da. Ja nie mówię, że nie, tylko są lepsze motocykle do jazdy w trasy, są lepsze motocykle do, do ścigania, są lepsze motocykle do pajacowania, także to jest właśnie też jedna z tych rzeczy, dla których ja nie, nie polecam motocykli, nie lubię polecać motocykli, już o tym mówiłem wcześniej, ale też tutaj napomknę, że to jest kwestia bardzo indywidualna. To jest też kwestia bardzo indywidualna z tego powodu, że te, te, te motocykle swoje kosztują, tak? Supermociak na przykład Husqvarna kosztuje czterdzieści parę tysięcy i w zasadzie to jest golas. Ma kierownicę koła, kierunki, rozrusznik i, i zmienię świat, zmianę świateł. Do tego macie prędkościomierz i przebieg. Wsio, tak? Nie macie tutaj obrotomierzy, żadnych lampek, kurde, nic, nic kompletnie. I w mniejszych pieniądzach możecie dostać a, jak gdyby lepiej wyposażone motocykle.
Mm, ale no to jest właśnie też kwestia tego, do czego ten motocykl ma służyć i czy jesteście w stanie zapłacić takie pieniądze za motocykl, który wam dostarcza to, czego szukacie, tak? Ciężko jest w ogóle mi w słowach opisać, jak łatwo jest prowadzić ten sprzęcior, jechać nim, w ogóle robić na nim cośkolwiek, to jest po prostu coś pięknego. A mając na uwadze, że i tak całkiem sporo nagrywam, e, czy vlogów, czy czegoś po prostu w mieście. Mam nadzieję, że to nie jest wjazd do kogoś na podwórko. E, I że takim motocyklem jest zdecydowanie łatwiej to robić, no to wydaje mi się, że warto miało, byłoby mieć takiego drugiego w garażu. I raz sobie wyjechać po prostu fajerkiem, a raz wyjechać sobie na zmianę tym. O. No lubię coś takiego. Lubię tą możliwość, jaką mi daje, żeby sobie zjechać z głównego szlaku i pojechać czymś takim. Także powiem wam, że o. No supermociaki powiem wam, że dla mnie przy mniejszych prędkościach dają zdecydowanie większy fan. A i no też z drugiej strony też sporo wymagają, tak, bo no tak jak odwiniesz manetę za mocno, to biedrona to, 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 to leci bardzo szybko. Także trzeba troszeczkę też kontrolować, co się robi, po czym się jeździ, a nie tylko zapierdzielać. Gdzie my jesteśmy? To jest polna droga, która prowadzi nas dokąd? No trudno, zobaczymy, najwyżej się ubrudzi. No, za to, za to tak jak wam mówię, e, supermociak słaby do długich podróży. To jest w zasadzie motocykl tylko i wyłącznie do takiego powariowania z dnia na dzień i do jakichś manewrów typu sto kilometrów, trochę ponad sto kilometrów. Ciężko na niego co, coś, cokolwiek założyć i jakieś torby i <laughs> raczej z drugą osobą na tym motocyklu nie pojeździcie, bo a, zawieszenie wam bardzo często na to nie pozwoli. One są miękkie, w cholerę miękkie i wystarczy, że wsiądzie wam z tyłu pięćdziesiąt kilo i ten motocykl staje się niesterowny, także do jazdy we dwoje też średnio. W zasadzie mogę powiedzieć wam tak. Główną, głównym minusem supermociaka jest to, że to jest tak na dobrą sprawę zabawka. O ile każdego innego motocykla możecie używać jeszcze tak na co dzień jako taki środek transportu, żeby z kimś gdzieś tam pojechać, coś tam zrobić, to supermociak niestety, ale to jest już taka typowa zabaweczka. To jest już taki sprzęcior, żeby się powydurniać, pozapierdzielać, porobić jakieś dziwne rzeczy w dziwnych miejscach, takich jak to. Supermoto da wam więcej fanu, ale na przykład plastik da wam więcej możliwości.
Nie ma niestety środka, złotego środka. Oczywiście tak, też a, sprzęciory, plastiki dają masę fanu. Ale jest to inny fan na dobrą sprawę. To są, to jest zupełnie inny charakter jazdy. Może ja bym pana jakaś... O właśnie. To jest zupełnie inna charakterystyka jazdy, zupełnie inny rodzaj fanu. Kto co lubi. Ja lubię zarówno to, co daje mi C B R K, jak i to, co mógłby dać mi supermociak. I tutaj dochodząc pod koniec odcinka do początku, czyli e, plastik versus supermoto, powiem wam, że dla mnie jedno i drugie. Jedno i drugie w związku z tym, że to te, mając takie dwa motocykle, jesteście w stanie robić całkiem sporo. Nie zastanawiając się nad konsekwencjami? <laughs> Nie no, może nie na tej zasadzie, ale po prostu możecie się ponawydurniać, możecie sobie gdzieś tam pojechać i poogarniać tematów całą masę. I wydaje mi się, że to jest właśnie też powód, dla którego yy, bardzo wielu zagranicznych yy, vlogerów zwróci uwagę, że oni a, przeważnie mają supermoto i, znaczy przeważnie, wielu z nich ma supermoto i jakiegoś ściga. Boże, już tego ptactwa. Jest to po prostu idealne połączenie dla takiego gościa, który zajmuje się nagrywaniem. To powiem wam, że to jest idealne rozwiązanie. Jak trzeba pojechać gdzieś dalej, to wsiadasz na ściga, jedziesz, nagrywasz. Jak chcesz się powydurniać po mieście, wsiadasz na supermociaka, jedziesz i nagrywasz. Oba możesz zabrać na tor, coś tam poświrować na nich. Także piękna sprawa. Boże, jak to rwie! No jestem w szoku. Uwielbiam ten sprzęt, kocham go. Po prostu muszę go mieć. <laughs> Dobra, słuchajcie, bo znowu odcinek będzie miał, kurde, pół dnia i w zasadzie będzie cały czas składał się z powtórzeń. Także w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli się podobało, to standardowo łapka up. Zostawcie komentarz, dajcie znaka, co wy wolicie, czy supermociaki, czy ścigacze. Jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie na ten temat. A odsyłam was do mnie również na Instagrama i Facebooka, tam znajdziecie zdecydowanie więcej aktywności. A w tym odcinku to było na tyle, także standardowo do zobaczenia, do usłyszenia przy okazji kolejnej okazji. Narazka. Albo jeszcze nie narazka. Jeżeli jesteście po raz pierwszy, a podoba wam się ten kanał, to zostawcie tutaj suba. Wbijajcie też do mnie na stronę w w w kropka motovlog kropka p l. Macie też sporo propozycji w filmach, w informacjach. Pamiętajcie również, żeby kliknąć dzwoneczek, tak aby YouTube informował was o wszystkich moich filmach. A jeżeli podoba wam się to, co robię i chcielibyście mnie w tym jakoś wesprzeć, to zapraszam was na mojego Patronite'a. Kto wie, być może zostaniecie kolejnym patronem. Narazka.